Witam Was w kolejnym odcinku z gry Heroes siedem i pół w sumie można powiedzieć. Kontynuując sobie rozgryweczkę na mapce losowej. Wyłączyliśmy ostatnio cienie dynamiczne, żeby apteczki nie spadały i powinno być cacy. Gildia Magii czy targowisko, czy aula bohaterów. Hmm, może do tych małych z nich jeszcze nie miałem, szczerze mówiąc. Chciałbym się przekonać, czy są dobrzy, więc sobie tak zrobimy. Mm-hmm. No wiem, że tu jeszcze jednostki mam do wynajęcia, właściwie nie do wynajęcia, tylko do zakupienia. I no, jeszcze trzeba budować budynki, tylko chciałbym, ile mi brakuje do którego poziomu? Nie mam zasobów, kurde. Właśnie, nie mam zasobów. Fajnie było ich ulepszyć. Dać tu, tu. Chyba będziemy musieli zbierać na ten nieszczęsny ratusz. Tak naprawdę. Jest kasa w ogóle. Ile tej kasy? Czy ja chcę z niej walczyć? Mając pierdzielone. Aaaa. Te. Może być ciężko, ale bym spróbował. Co tu jest? Dwa do obrony, pięć do przywództwa. Też spoko. Tu? To nie było wykluczone na ten moment. Tutaj szkielety, pająki, duchy. Tu jest zasób i to by było nawet spoko. Z tym zameczkiem. Hmm. Tu mamy strzelców. Jakąś tam magię. Cerberki też spoko. Chyba by to warto było porobić. Co to był za ten dwa do ducha. Hmm. Przed tygodniem może byśmy to porobili jeszcze. Fajnie by było już dostawać te zasoby. Tylko weź tak jakoś z mózgiem idź. Nie, no tutaj, no dobra. No zaczniemy walkę, zobaczymy, co to z tego będzie. Ta nowa nam trochę porobi tutaj. Was damy tu, was damy tu. Duża mapka będzie w ogóle na tym jakimś moście. Nie widziałem tu żadnych mostów, ale spoko. W ogóle dali sporo map. A, to nie są strzelcy. No dobra. No to w to mi graj. Masz tu strzała jednego na początek. Łóżko. No to ty oddaj turkę na ten moment. Hmm, nie ma sensu tak naprawdę czekać. Nie ma sensu czekać, bo i tak nie dolecę w tej turze, a prostej strzały nie będę miał, więc możemy strzelać śmiało. Teraz będzie warto poczekać. O, oni sami podbiegną. Jeszcze nie dolecą. siedemdziesiąt dwa tyle. Uhu.
No strzelmy. Może jakieś muralki. Jeszcze mam tą lodową strzałę awaryjną. Musimy kogoś dobić. Nie. Jeszcze bohater może kogoś trzepnąć, więc niech trzepnie tych już. Musimy ich kurczyć jak najbardziej. Trochę podlezę, mam nadzieję, że morale im nie wskoczą. No dzięki Bogu nie. Dobra. To czas na... A. Tych strzel. Jak tam one? One do tych dojdą, ci do tych. Hmm, ile ty masz? pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. No to już chyba lepiej w tych strzelać, tak naprawdę. Zamrożony, o. No niewiele mi to zmienia. Poczekaj na ty, kobieto. Zabiłbym ich. Ile oni mają? osiem, dwa. Kiepsko. Ale pewnie mi kogoś zdołają zaciukać. Myślę, że to już jest sensownie atakować. Wow, nieźle. To chyba pierwszy atak oni mają taki. Poczekajcie chwilę. Chwila. Aha, zimna krew. Nie, ale ten pierwszy atak jakiś taki mocniejszy się wydaje, że mu. Czy ja bym ich zaciukał? <laughs> Oni nie dojdą. Na pewno nie dojdą. Ile on będzie miał? osiem, dwadzieścia sześć. No te to już bez przesady. A ty ile masz w ogóle wytrzymałości? Jest szansa, jest spora szansa, że nikogo nie stracę, więc cofnę je tu. Ale, ale, że wali teraz lipę. Ale chwila, no. Muszę sprawdzić potem na nagraniu, czy... Yy, czy oni, kurde, przypadkiem... Ma... Nie, mieli tu. Dobra. Kumam. To ja zwaliłem sprawę. Dobra. Dobra. Pokonani. Jedna jednostka stracona. Mogło się obyć bez. Ale kopalnia już jest nasza. Zaraz pójdziemy i poziom przy okazji. I zaraz sobie ją zgarniemy. Którąś rozgrywkę grałem, pamiętam. I odwaliłem taką lipę, że nie przejąłem kopalni, nie? Nie wiem, co mi się przestawiło. Nie, tych nie będziemy na razie atakować. W ogóle nie ma sensu patrzenia na to, że coś jest łatwe do, do zniszczenia, a coś jest trudne, bo naprawdę jest taka, że mm, tutaj sporo tych... Aha, nie wziąłem w ogóle poziomu. Tutaj jest coś zwalone, jeżeli o to chodzi. Szał bitew. Otrzymałem plus osiem. A właśnie jak ja mogę zarządcę dać? Też jest ciekawe. Chwila. Jak ja mogę zarządcę miasta? To gdzieś chyba w mieście to było chwila. Nie no, nie chcę spalić wszystkich budynków.
Nie wiem. Co to jest? A, umiejętności, dobra. Uhuhuhuhu. No, damy tych strzelców cały czas będziemy katować. Hmm, chodźmy te cerbery sklepać, jak mi się wydaje. Chociaż kurde, kusi mnie, żeby tych zaatakować to raz. A dwa, żeby tych zaatakować. Co oni tu mają? Mają te gargulce badziewne. Hmm. Ojej. Aniołki w ogóle łatwy, nie? Spoko. Pójdę ich sklepać. Wiecie co, ja spróbuję. Ja sobie tu zapiszę. Awaryjnie jako... Zapisz grę. Awaryjny. Awaryjny save, bo jakby mi się dobrze nagrało, to sobie mogę wczytać poprzedni, bo ten poprzedni odcinek to wiem, że się spoko nagrał. Pokaż mi ich. jeden, dwa, oni mają bardzo słabe obrażenia, ale są bardzo wytrzymali. To jest ich plus. No to co ostatnio, nie? Się ustawiamy. Łuczników trzeba blokować. Szkoda, że to nie... Czasem się zapisuje, czasem nie, to chyba od mapy zależy. Oczywiście oni pierwsi ruch mają, no bo jak żeby inaczej. Nie zabili mi na szczęście jednostki. Poczekamy sobie jeszcze, zobaczę za ile on klepie. Ile ty masz w ogóle zdrowia? Jeden ci zostało, kurde, kiepsko. Dobra, wiecie co? Ej, on ma niezły atak. Dobra, wiecie co? Zabijemy tych dziadów. Nie chcę stracić łucznika. Dobiję ich już. Trochę to jest marnotrawstwo, no ale... Bo jeżeli nawet oni by trafili, to i tak jednego zabiją i jeden H P mu zostało. Morale jeszcze dostaliśmy. Nie wiem kogo, golema. trzydzieści. Ojej, ci to są słabi. Dobra, to golemka bijemy. No. Gitara mi pasuje. One mają pierwszy ruch w ogóle. Dobra, ty oddaj. Też oddaj. Bohater może zaatakować. Ty też. No, myślę, że jedną jednostkę jeszcze skroimy, zanim w ogóle zdąży do nas dotrzeć tak naprawdę. Muszę się na tych gargulcach skupić pomału. Nie, no bo co czekam? Oddamy. No ty też oddaj. No na prosto. Ten by zabił, inny nie zabiłby, ale możemy w tych już bić. Ty już zabij.
Okej. O, morale. No i to mi pasuje. Ale już czekać nie możemy na morale. Teraz jak podlecą, będziemy mieli prostą strzałę, ale oni też już tak, oni się tak w ogóle fajnie sprytnie ustawiają. Chociaż ten to się jakoś dziwnie ustawił. Pewnie dlatego, że nie chciał, żebym ja tam dotarł. Dobra, ty oddaj. Ty nie atakuj. Ty czekaj. A ty już do nich wbiłeś, tylko tak. Ty walnij z tego. Ty walnij tak. I mam nadzieję, że morale ci znowu skoczą. Dobrze by było. W ogóle ja mam jeszcze tą, tą mroźną strzałę? Chyba mam. Ty poczekaj. Nie wiem, czy mam jeszcze mroźną strzałę. Nie, dobra. Za sześć, ono jest słabe. Jeden, dwa, nie oddam. Bijemy. No jeszcze morale. Wlazły gitara. Jednego, no zawsze to jeden do przodu. Ty możesz bić jako pierwszy. Do... Nie mam już pocisku, kurde, brakuje mi many. Jak tam w ogóle z twoim tym? Ty gdzieś tam dolecisz niby. Eee... Uderz w tego. Tak już nic nie zrobisz. Ty zabij tego. Łucznik, czy on ten, ten mroz ma? Super. Ło, świetne. Unik. Tak jest. I za dwanaście sklepami. Jeszcze morale. Ło, to nikogo nie stracili. Git. Chyba że doleci do łucznika. Nie, nie doleci. Dobra. To możesz bić. Nic nie zrobisz. I cyk, i kaska. To może jeszcze w tym tygodniu się uda ratusz zbudować. Dobrze by było. Okej. Poziom niestety nie wpadł. Mogę sobie mapkę powrócić. Zobaczyć, co tu jest. Kaska jest. To mi się podoba. Niewiele, ale zawsze. Dobra. Idźmy na te serwery. W takim razie. Mam nadzieję, że mi się many trochę zageneruje. Bez many to może być kiepsko. To jeszcze pięć tysięcy. Tysiąc nie. Nie uda mi się zbudować. Kurde. Nie ma tu kasy luzem gdzieś. Mało jest surowców w ogóle, niestety. Ile many mamy? czternaście. Dobra. Wiecie co? Ja jeszcze poczekam z atakiem. Tak, żebym miał dwie strzały znowu. Bo nie wiem, jak tu będzie. Oni są już dosyć mocni. Mógłbym coś pobudować, ale tego nie będę robił. Co? Ile teraz mamy? dwadzieścia dwa. No muszę już atakować, bo im się zwiększy poziom. Dobra, zapiszmy. Awaryjny. Tam się udało bez strat. trzydzieści osiem. Dużo. Kurde, dużo i ciekawe, jak nam mapa regeneruje. Pod tą walkę. Mam nadzieję, że będzie duża.
No nie wiem, ciężko mi na razie to określić. Jakaś rzeka widzę, że płynie po lewej stronie mapy. No i są. Cwaniczki są tu ulepszone, ja to ich jeszcze nie... Kurde, mała. cztery, dziewięć, ujojoj. pięć. Czekaj. Ej, no bij. Może ich zamrozi? Zamroził. Dalej. Czekaj. Nie, no nie czekaj. Czyli oni się teraz nie ruszą, tylko w następnej dopiero. Super to jest. Wiesz dalej, no dalej pociski. No co? Trzeba ich jak najmocniej klepać. Tu nie ma sensu czekać, bo on już... On już i tak yy, nie będzie się ruszał w tej turze. Broń się. Ten by mógł pizgnąć, ale nie ma sensu. Czekamy sobie. Niech on będzie. Ja sobie. O! Gdyby nie ci łucznicy, to było wiele trudniej. Trzeba ich pilnować. Morale? Nie. Jeden, dwa, czekaj. Bij. Od tyłu. Oskrzydlenie mamy i pełne oskrzydlenie. Dzięki temu większe obrażenie zrobimy. No i tyle. Cerberki skoszone. Mamy kolejną kopalnię. Super. Na razie idzie. I poziom nam wpadł. Trzeba trochę z mózgiem ten poziom wykorzystać. Co tu będziemy mieli? Wiedza tajemna będzie zwiększona. To będzie dobre. Pójdę w to. Magia mi się przyda tutaj. To. Pasowałoby ten poziom zdobyć. Mamy kopalnię. Co tu jest? To jest też fajne. O kurde, ale tu sukuby i dżiny są. No co wy ludzie? Gdzie ja taką armią z nimi? Wracam do zamku. W następnej turze budujemy ratusz, nie jednostki niestety. No ale jednostki zawsze są w miejscu, także spoko. dwa tysiące chyba teraz będziemy mieli złota? Jakoś tak nam będzie dochodziło. Oddajemy turę. Musimy trochę poczekać, mana nam się zregeneruje i jednostki sobie pobudujemy. O, o właśnie. O, o to, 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 o tak. No na razie ciebie poczekamy. Oddajemy, trzeba trochę tej armii zrekrutować, zanim będziemy z czymś walczyć. Chyba myślę, że ten kamień będę chciał zgarnąć. Kurde, ja też chciałbym ulepszyć już. Zobaczymy, może się uda w następnej turze. Wiem, że takie oddawanie tur to jest bezsens tak naprawdę. A tu? Co tu w ogóle jest? Domowcy. Wilcy to są, mówisz. Ulepszmy ich.
Dobra, mamy wszystkie. Nie jest tak źle. Może się uda jeszcze ulepszyć. Uda się tak, tylko nie uda się jeszcze w tym, ale tych zaatakuję, bo moc mi zwiększa. Dobra, teraz to już wygląda nieźle. Hmm, dwa do obrony, pięć do przywództwa. Kurde, no trochę mnie kusi, ale najpierw tych bym chciał zaatakować jednak. Ty gnoli, no nie, no kurde, tam mają jakieś werny. Hmm, tych bijmy. W ogóle ich nie zauważyłem na początku, nie? No. Wy tu, bo już teraz możecie leczyć, także to jest w miarę sens ma. No te wielki mają dość spory ruch. Kurde, to jest jakaś mała plansza. Ojej! Jeszcze czego, panie. Weźmy im tu z pocisku. Mrozu. Tu, tu, tu. Tych będę musiał tu ustawić. Poczekaj. Może ich zamrozi? Zamroziło mnie. Ale on i tak będzie miał ruch w przyszłej turze. Co to w ogóle daje? Aha. Zwiększone obrażenia. Kurde, nie wiem, czy to nie, nie byłoby logicznie, żeby ich zaatakować. dwieście w ogóle? Ile to ma te leczenie? A ono i tak nie leczy. Kurde, chwila. A, co by to zrobić? Z tej strony mógłbym być. Zostaję. Że on będzie miał dwóch. Jak mi zaatakuje moich łuczników, to będzie mi smutno. Dobra, atakujmy tak jeszcze szczęście może być. Czterech zaatakowani. Dobra, minimalizujmy te straty, no. Przecież nie wiem, czy oni, czy ich można leczyć. Jeszcze raz to sprawdzimy. No nie można. Dupa. No ale trudno. A, strzelnik. Zobaczymy, jak mm, ci zaatakują. trzynaście. Zabije. No jakby bohater łupnął, to może i zabije. A jak nie, to tamten zabije. Ile to masz zdrowia? A nie powinno cię zabić. Dobra, minister. Tak jest, udało się. Czyli wilcy z głowy. No i kolejny poziom. Może być. Może być. To będę chciał. Bo do magii wody. My się magią wody i mrozu specjalizujemy. Więc git. I moc nam zwiększy. Krótki popas w uroczej wiejskiej gospodzie. To już było. Rękawiczki dostaliśmy, jak tam nasz bohater wygląda, gdzie to się robiło H. Mamy to i przeznaczenie, czyli szczęście nam będzie częściej wpadać. Ile mamy tego przeznaczenia? osiem. W ogóle do tego nie mam, do przywództwa nic. Do tego morale. Dziwne, że morale wskakiwało. Hmm.
No to by było niezłe, ale kurde, tych sukubów się trochę boję. Tych bym chciał zaatakować. Ile mam many? Dużo. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Ale nie z tymi. Dlaczego z tymi? Ja chcę z tymi. Aj. No nie może nie mogę tam wejść. O, nie. O kurde, muszę z nimi najpierw zawalczyć, rozumiem. Hmm, to chyba z tymi byśmy zawalczyli, co? Co ja tu mogę w ogóle? Tego nie mogę oczywiście. Targowisko fajnie było zbudować. Wszystkie jednostki w ogóle kupiłem? Wszystkie. Budujmy to targowisko, do Kapitolu jak najwięcej. Jest piętnasty poziom miasta, który mamy. Poziom dziewiąty czy nie? jedenasty mamy, dobra. E, Gildię magii też będę chciał. Jeśli może nowe czary mi wskoczą, to są fajne jednostki. Tych jeszcze nie miałem. Tu jest nie wszystko, więc jest jeszcze zaktualizowane, ale spoko. Dobra, cofnijcie się na razie. Co zrobię? Nic nie zrobię na ten moment. Specjalizacje. Magia ciemności, powietrza, ziemi, światła. Może by tak tego ziemi w trójce pamiętam było niezłe, ale tutaj to nie wiem. Też o! I to jest gitara. To jest magia powietrza, no i super. O to mi chodziło. Bardzo dobry czar. Hmm, co ja chcę? Mogę was zbudować? Nie, nie mogę was zbudować. Targowisko fajne było zbudować. To nawet jest skazane. Okej. Hmm. Chyba damy radę. Z tym też byśmy dali radę, tylko że ten artefakt mi jest potrzebny jak rybie ręcznik, tak naprawdę. Trywialne zagrożenie, a tu jest na pomarańczowo oznaczona ta flaga, czyli że trudno będzie. Tu tak samo. To też jest trywialne. Nie wiem, co. Tu jest w ogóle ten skarbiec tak zwany, ale te skarbce są tak yy, wykoksowane w yy, tych Heroesach siedem i pół, że to jest masakra. Bijemy tu, bo to jest siedem, yy, pięć tysięcy doświadczenia. Każę im odejść, niech spadają. Zawsze jednostki. No. Mistrz. Zwiększałem wiedzę tajemną bohatera o trzy. Też niezłe. Hmm. A tu? Szansa na zamrożenie. Też jest fajnie. Nie wiem, czy mi się uda. Może tego mistrza magii wody bym ekspił. Ekspił. W ogóle jak to brzmi. Albo to bym poszedł? Nie no, pójdę w to. Na razie. Do mistrzostwa chcę iść. Z tymi czym ja chcę walczyć. To na pewno są strzelcy.
Jest nawiedzenie lasu. Kurde, jakie to jest słabe. Ale fajnie było się podekspić. Tych by trzeba było sklepać. Te jaszczury mają tych pieprzonych gnoi. I to jest fajne. Mhm, dwa do ducha daje. Generalnie duch to jest... Co to jest, co to jest ten duch? Z ciekawości. Mhm. A wiedza? A widzicie, czyli tu jest to podzielone, bo już tego nie pamiętałem, czyli wiedza tajemna pozwala nam się uczyć bohaterowi yy, zaklęć od, w zależności od poziomu yy, tej wiedzy, a duch to jest określenie many, bo w trójce było tylko yy, wiedza i moc była zaklęć, nie? No tutaj moc jest przedstawiana jako atak tak naprawdę. Kusi, żeby tych zaatakować. Prawdę mówiąc. Teraz co? Co to jest? Mm, nie. Chyba spróbuję. No co? Nie ma na co czekać. Gdzie jest mój awaryjny zapis? Tutaj jest. Proszę bardzo. Jedziemy z nimi. Do ataku. Kurde, nie wiem, czy to dwóch strzelców mam. Strzelców, ale mam ulepszone mm, te wojowniczki, jak one tam się nazywają, widzicie. Oni mają też, kurde, ma... nie, nie taka mała mapa, na całe szczęście. Dobra, niech biją. Za ile tam? Trzech. Ach, niech im będzie. sto dwadzieścia. Wsparcie, niespokojne morze. Czy kary z walki. A, oni mogą to rzucić. No destrzał jest spoko, ale nie to chcę, tylko to. Hmm. Zabijemy je. Może morale im spadną. Tak jest. A wy czekajcie, póki co. W tych na razie nie będę, za to w tych będę chciał bić. I to od razu tych. Zamrożony, chociaż słabo wyszło. Nie no, nie czekaj, po co mi czekać? Kurde, będziemy dwa razy ruch. Ciekawe, czy doleci. Nie doleci. Hmm, pocisk mrozu. Zabijemy tych. Tak jest. To bohater już chyba raczej nie powinien mieć ruchu na nogach. Mam nadzieję, że bez szczęścia, bo chcę jeszcze ich uleczyć. Cztery. Ty dojdziesz. Wylecz, bo straciliśmy trzech. I odzyskaliśmy trzech. No i bij tych. Finito. W tej walce. Tak jest.
Fajnie są te jednostki w ogóle porobione w, tej, w tym modzie. To jest coś jak... Ja nie grałem w Horn of the Abyss do trójki, ale grałem w Wake of Gods się nazywał ten mod. I tam też to super było zrobione. I to jest chyba ta sama ekipa to robi. Także naprawdę super sprawa. Lodowy krąg. Hmm, nie mam. Zwiększa także ruch o pięć. Stworzenia zdrowia przez lodowy minus dwa do ruchu mają. Kończące zamrożenie zapobiega w tej chwili leczeniu w obszarze. Co? Zbroja mrozu. Ma Ice Spear. Nie sześćdziesiąt procent zamrożenia dotkniętych wrogów. Czy ja to chcę? Mistrzostwo dostanę. Mmm, to jest niezłe. Chyba to mistrzostwo wezmę. Bo to mi chyba wejdzie już od razu. Czy ja się tego nauczyć muszę? Chyba się muszę nauczyć. Weźmy tą czapkę nieszczęsną. Niepotrzebną mi tak naprawdę, no ale już niech będzie. Może się uda jeszcze kogoś tych bym chciał. No. Uda... Ej! No nie, no jeden złota. Serio? No wejdźmy już w ten nieszczęsny handel z osobami. Nie wiem, wymieńmy może z trzynaście. Z tego może wymieńmy z sześć, powiedzmy. Ciekawe jak tam nasz przeciwnik się ma. To byśmy też wymienili, bo sporo tego mamy. Z sześć wymienimy, to chyba sobie będziemy mieli na dzień. I przy okazji będziemy sobie mogli tych wojowników już robić. To mi się podoba. Mury z zachodu w ogóle. Dobrze, nie ze wschodu. No i mogę ich zrekrutować. Jednego tylko, ale okej. Oni mają fajny... Oni mają fajną zdolność, że przechodzą przez wszystkie jednostki i jeszcze ich atakują i tym przejściem do taki lodowy szlak za sobą zostawiają, coś takiego. Spoko temat. He, nie wiem, czy się nie trzeba będzie już pomału przebijać gdzieś do środka mapy. Tu jest w ogóle czerwony już. Widzę, że łasi tam na nas. Czekajcie, już się tam dobił gdzieś. Tydzień, w którym wszyscy upajają się poezją Lorda Cunninghama. Nie wiem, kto to jest, ale spoko. Jak tam... Uj, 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 uj. To dlatego, że mam jeźdźców burzy zrekrutowany. Poczekamy sobie chwilkę. Chcę te jednostki mieć wszystkie. Nie wiem, czy ja chcę z tymi aniołami walczyć, czy bardziej z tamtym chcę walczyć z tam jest. Chyba z tamtym bardziej chcę walczyć, z aniołkami. Aniołki są dosyć niepokojące. W ogóle tych chciałbym też ulepszyć. Czego ja potrzebuję, żeby ich ulepszyć?
W sumie to niewiele. Ile mamy dochodu tego? Jeden. Mógłbym to powymieniać i ich ulepszyć, bo oni mają też fajną zdolność w jakimś czasie. Bądź po jakimś czasie. Mają zdolność po prostu jakąś spoko. Tych już mamy. sto dwadzieścia sześć, tych sześćdziesiąt coś. Chciałbym tamtych ulepszyć, kurde. Panie, tu pieniędzy nie mam, to wszystko. Nic nie mogę pobudować. I mi smutno. Buduj ich wszystkich. Tych chcę ulepszyć. Te chcę ulepszyć. Dobra, już nieźle to wygląda. Idźmy, idźmy i zdobywajmy kasę, te gnole. Ja zapisuję i próbuję tam ich wjechać. Bo w tych skrzynkach to jest coś jak... Mm, tego nie było w podstawowych Heroesach. Kurde, nie mogę na to jechać. Skrzynia run to jest, czyli to takie, jest coś takiego jak mm, puszka Pandory. O, w trójce na przykład była. W tym. Nie wiem, czy była w piątce. Czy było coś takiego w trójce jak puszka Pandory? Kurde, nie pamiętam już. No dobra, ale, ale wygląda na to, że chyba my musimy już odcinek kończyć, tak? Bo już chyba około trzydziestu minut będzie, także myślę, że tym się już zajmiemy. W przyszłym odcinku mam nadzieję, że to coś ciekawego będzie. A tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.